Łączy.
Nie. To tak jakbyś wódkę bez procentów pił.
Ask for this bitch.
Rampa, kwadrat.
O.
Come the fucking.
Psie jebany no, smagiem!
Ale wódki się nie pije.
No kurwa.
Drzwi i kurnik.
No ale nie blokuje. Kurwa, no blokujesz mnie!
Kurwa, idę pod biurko, pierdolę, nie gram w to.
Przecież to ty byłeś z przodu.
Ale to ty nie jesteś z przodu.
Ja pierdolę.
Rampę krócił, będzie gniazdo.
Raczej teraz. Bombę macie przed lobby.
Kurwa. To nie chodzi.
A do kogo Pewor krzyczałeś?
Do tych skurwysynów z kwadratu, no.
No we dwóch byliśmy tylko przy.
A, nie mogę wstać, kurwa. A.
Spadł.
Dupa go boli.
Chłop spadł. Chłop zeszedł z krzesła, ale jaja.
Nie, schyliłem się po skilla, wiesz?